Wszystko. I on też wygrywa w tej serii z rezultatem trzydzieści sekund i trzy setne. A ja przedstawię serię ostatnią, najsilniejszą według listy startowej. Na torze pierwszym popłynie Dawid Tołoczko, jeden Solex Lębork. Tor drugi Wojciech Brzeziński, M K P Gdańsk. Na torze trzecim w tym roku finalista, w zeszłych latach medalista Mistrzostw Polski, między innymi na tym dystansie Piotr Renusz, jeden Solex Lębork. Tor czwarty Bartłomiej Baranowski, jeden Solex Lębork. Tor piąty kolega klubowy Daniel, Daniel Kołodziejski. I na torze szóstym Lane six Lukas Kulej, Tura Bergamen. Proszę o zachowanie ciszy w momencie startu. Zdecydowanie Piotr Renusz, jeden Solex Lębork. dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dwie setne. Bardzo dobry wynik zawodnika z Lęborka. Na miejscu drugim Bartłomiej Baranowski, a na miejscu trzecim Wojciech Brzeziński z M K P Gdańsk. Rozpoczynamy kolejną konkurencję sto metrów stylem dowolnym.